<laughs>
Tego tankietki jak siekają. <laughs> No nie mogę. A, kurwa.
Dobra, panowie, ruszamy.
Moment, co ty taki nerwowy jesteś?
Się pospiesz, bo nie wytrzymam już tak stać.
Nabijamy sobie stację. Wróciłeś z wycieczki?
No. Nie przebiję się.
Temu jak się ta zgięła w panterze, jak się zgięła lufa jak fajka. Dobra, muszę wyprodukować trochę wojska, żeby miał...
We have a secured sector under attack.
Wiedziałem. Są dwa działa, mówi... Kurwa, Mofis, no weź tam. No, w końcu Damian zlitował się, kurwa.
Strzelam.
Our is down.
Ej, tam.
Dostał.
Yeah!
Ty uważaj na harmonijkę, od tyłu za cię zachodzą.